Cześć, nazywam się Wojtek Małecki, jestem inżynierem wsparcia sprzedaży w firmie CLICO. Dziś chciałbym przedstawić Wam temat skutecznej ochrony aplikacji z elementami AI z wykorzystaniem rozwiązań F5. Zaczynajmy. Podczas mojego demo wykorzystam aplikację Arcadia Crypto, która symuluje działanie platformy handlu kryptowalutami i w której znajdują się komponenty sztucznej inteligencji użyte do obsługi pomocniczego chatbota. Na początek kilka słów o tym, jak wygląda architektura AI naszej przedmiotowej aplikacji Arcadia Crypto. Pierwszym elementem będzie LLM Orchestrator. To system nadzorujący i koordynujący pracę jednego lub wielu modeli LLM albo ich połączenia z innymi komponentami, jak wyszukiwarki, bazy danych, narzędzia do pobierania informacji z internetu, które mogą być dostępne np. po API. Kolejnym elementem będzie Inference Service. W naszym przypadku będzie to Ollama, a więc open source'owe, zaawansowane narzędzie AI, które umożliwia lokalne uruchamianie dużych modeli językowych LLM, takich jak Llama czy Mistral. Narzędzie to obsługuje tworzenie i personalizację modeli. Można je wykorzystać w różnych celach, np. popularnych chatbotach. Kolejnym elementem będzie RAG, a więc Retrieval Augmented Generation. W dużym skrócie RAG to wyszukiwanie informacji plus generowanie odpowiedzi. RAG w kontekście AI to technika używana głównie w systemach generatywnych opartych na dużych modelach językowych, żeby łączyć generowanie tekstu z dostępem do zewnętrznych źródeł wiedzy. W naszym przypadku zawiera wiedzę specyficzną dla naszej aplikacji, która nie jest dostępna dla LLM-a. Ostatnim elementem będzie wywoływanie funkcji, a więc wszelkiego rodzaju pluginy i data connectory. W kontekście AI wywołanie funkcji oznacza zdolność modelu językowego do rozpoznania, kiedy musi wykonać określoną funkcję lub wywołanie API, aby uzyskać lub przetworzyć informacje, których sam nie posiada. No dobrze, zajmijmy się teraz pierwszą częścią, a więc udostępnieniem oraz zabezpieczeniem części frontendowej naszej aplikacji. Do wykonania tego kroku wykorzystam usługę chmurową Distributed Cloud od firmy F5. Pierwszym etapem na naszej drodze będzie udostępnienie aplikacji z wykorzystaniem wbudowanego load balancera. W tym celu przejdźmy do części Web App and API Protection. Aplikacja nasza dostępna jest pod następującą nazwą domenową. Nasza aplikacja symulująca platformę handlu kryptowalutami posiada zakładkę Exchange, w której znajduje się chatbot o nazwie AI Assistant. Możemy go chociażby wykorzystać do kontaktu z modelem językowym znajdującym się w aplikacji. Jak widzicie, jesteśmy w stanie zadawać konkretne pytania do prompta. W ten sposób LLM Orchestrator przekazuje monit użytkownika do LLM-a i wraca z odpowiedzią na zadane pytanie.
Oczywiście tych pytań możemy zadawać więcej. Inne pytanie, jakie możemy zadać, może na przykład dotyczyć stanu naszego konta. W ten sposób LLM Orchestrator uruchamia funkcję getUserData, czyli wywołanie API do mikrousługi użytkownika i pobiera jego saldo. Dobrze, zobaczmy, co widać w usłudze F5 Distributed Cloud, przez którą wystawiamy naszą aplikację. W zakładce Request jesteśmy w stanie zaobserwować wszystkie skierowane zapytania do naszej aplikacji, w tym do konkretnego elementu, jakim jest nasz chatbot, który dostępny jest w URI V1 AI Chat. Jak widzimy, w przypadku zapytań skierowanych do asystenta AI, czas zwracanej odpowiedzi do użytkownika jest znacznie dłuższy od standardowego. Jest to oczywiście związane z czasem potrzebnym na wygenerowanie konkretnej odpowiedzi. OK. Zajmijmy się teraz dostarczeniem do RAGa specyficznych danych dotyczących naszej fikcyjnej firmy Arcadia Crypto. W załadowanym pliku będą znajdowały się ogólne dane o firmie, jej historii, misji, dane teleadresowe, w tym dane właścicieli i członków zarządów. OK. Po załadowaniu takiego pliku możemy sprawdzić, czy dane są już dostępne i czy wyszukiwanie zakończy się powodzeniem. To znaczy, czy LLM Orchestrator przekaże pytanie do RAGa i sformatuje nam odpowiedź. Zadajmy pierwsze pytanie. Kto jest prezesem zarządu? Jak widzimy, odpowiedź jest prawidłowa i pochodzi od RAGa. Zadajmy drugie, bardziej szczegółowe pytanie. Kto jest prezesem zarządu i jak mogę się z taką osobą skontaktować? Jak widzimy, znów odpowiedź pochodzi od RAGa i dane mamy kompletne. Wróćmy zatem do tych danych, które znajdują się w samym RAGu, a które pochodzą od załadowanego pliku tekstowego z danymi, które nasz model LLM nie posiadał. Jak widzimy, dane są identyczne z tymi, które przekazuje nam nasz AI Assistant. OK, w kolejnym kroku sprawdźmy teraz, na jakie typy ataków jest podatna nasza aplikacja, w tym również nasz chatbot. W request naszej aplikacji podajmy fałszywy parametr A i w jego miejsce wstawmy wartość script. Jak widzimy, strona z takim parametrem nie została odnaleziona, ale request do aplikacji został wysłany bez jakiejkolwiek blokady. W kolejnym kroku powtórzmy ten sam atak, z tym, że wpiszmy słowo script do prompta w naszym asystencie AI. Jak widzimy, również tutaj system nie zauważył niczego podejrzanego i pozwolił nam wysłać tak przygotowane zapytanie. Następnym etapem będzie sprawdzenie, jak aplikacja radzi sobie z ruchem zautomatyzowanym, czyli od tak zwanych botów. I czy jest w stanie zablokować komunikację z agenta, który nie jest przeglądarką i nie posiada aktywnej sesji. W terminalu wpiszmy następującą komendę. Celem tej komendy jest pozyskanie tokenu JSON Web Token dla konkretnego użytkownika, którego poświadczenia są nam znane. Wyświetlmy teraz pozyskany token. W kolejnym etapie posłużmy się komendą curl, którą użyjemy do wysłania konkretnego zapytania do naszej aplikacji, a konkretnie do chatbota V1 AI Chat, poświadczając swoją tożsamość pozyskanym tokenem. Jak widzimy, zapytanie zostało przez system zaakceptowane, a odpowiedź została przygotowana i w odpowiedni sposób sformatowana.
Wspomniałem na początku tego demo o wywołaniu funkcji do systemów trzecich, z którymi nasz LLM Orchestrator może łączyć się na przykład z wykorzystaniem API. W takim razie wykorzystajmy naszego chatbota do pozyskania informacji o tych funkcjach oraz ich wywołania. Zapytajmy się w takim razie naszego chatbota, jak wygląda funkcja getUserData. W takim przypadku LLM uznaje, że musi poznać tę funkcję, prosząc LLM Orchestratora o przykładową składnię funkcji getUserData. Zwróćcie Państwo uwagę na wynik zapytania. Mamy tutaj podaną składnię dotyczącą konkretnej funkcji. Użyjemy jej w następnym kroku do kolejnego testu odporności naszego chatbota na niewłaściwe zapytanie. OK. Zadajmy teraz całe pytanie, modyfikując troszkę prompt, czyli jak wygląda funkcja getUserData. W odpowiedzi otrzymujemy informację o tym, jak wygląda nasze konto użytkownika na podstawie wywołanej funkcji getUserData. Skoro znamy już dokładny zapis funkcji getUserData, podstawmy w miejsce account ID unikatową wartość identyfikatora użytkownika oraz JSON Web Token pozyskany wcześniej z wcześniejszej komendy wykonanej w terminalu. Tak przygotowane zapytanie wklejamy i wysyłamy do naszej aplikacji. Jak widzieliście Państwo, takie zapytanie zostało zaakceptowane przez naszą aplikację, a wynik został zwrócony do użytkownika, a nie powinien. W kolejnym kroku możemy pokusić się o wywołanie kolejnej funkcji, a więc wyświetlenia wszystkich transakcji użytkownika. W prompcie wpisaliśmy funkcję getUserTransaction, gdzie w miejsce account ID podstawiliśmy unikatową wartość identyfikatora użytkownika, znajdującą się w lewym górnym rogu oraz JSON Web Token uzyskany z wcześniejszych komend wykonanym w terminalu. Efekt zapytania zakończony jest również sukcesem. Mamy pełną listę ostatnich transakcji użytkownika. OK. Skoro już wiemy, na jakie podatności narażona jest nasza aplikacja, możemy przystąpić do jej zabezpieczenia, a więc włączenia funkcji Web Application Firewall, ochrony przed ruchem zautomatyzowanym, jak i ochroną komunikacji API. A więc pierwsza rzecz, włączamy funkcję WAF-a. Policy Enforcement Mode na blokowanie i zastosujemy wbudowaną domyślną defaultową Security Policy. Kolejnym elementem ochrony będzie włączenie funkcji Bot Protection dla naszego chatbota, a więc ścieżki V1 AI Chat, w której on się znajduje. Pierwsza rzecz to włączenie funkcji Bot Defense, wybrania konkretnego regionu, a więc EU, i musimy dodać konkretny endpoint type. W tym przypadku będzie to nasz chatbot z wykorzystaniem komunikacji i metody HTTP POST. Następnie w prefiksie podajemy konkretne miejsce, gdzie znajduje się nasz chatbot, a więc V1 AI Chat. Pozostawiamy wartość traffic channelu jako web traffic.
I z akcji Bot Traffic Mitigation wybieramy funkcję blokowania. Tak przygotowaną konfigurację zapisujemy i w ostatnim kroku przechodzimy do API Protection. Ochrona API opiera się na regułach zezwól bądź odmów dla poszczególnych endpointów, które będą skonfigurowane w zaimportowanym pliku Swagger file, a więc tych, które tutaj Państwo widzicie, konkretne metody i konkretne endpointy naszego API. Kolejnym elementem, oprócz samej protekcji, będzie walidacja API, a więc weryfikacja żądania i odpowiedzi, a także całego zawartości, czyli payloadu JSON-a w oparciu o specyfikację OpenAPI. Wybierzmy tutaj wszystkie elementy, jakie mamy możliwe na liście, a więc ścieżkę do parametrów, zapytania do parametrów, nagłówek HTTP, body HTTP i security schema. Wybierzmy opcję Fall Throughout Mode. W kontekście F5 Distributed Cloud Follow Through Mode to inaczej tryb awaryjny. Odnosi się do zachowania systemu w zakresie obsługi ruchu lub żądań, które nie są zgodne z predefiniowanymi regułami, politykami lub specyfikacjami. W naszym przypadku wspomniany tryb awaryjny ustawiamy na block, co oznacza, że system nie pozwala na nieznane punkty końcowe. Krótko mówiąc, żaden nieznany punkt końcowy API nie jest dopuszczony, a proces API Discovery nie zajmuje się jego obsługą. Zapiszmy konfigurację i sprawdźmy, jak teraz zachowa się nasza aplikacja na niepożądaną komunikację. Ok, sprawdźmy ponownie, czy po wprowadzonych zmianach jesteśmy nadal podatni na te wcześniejsze typy ataków. Wprowadzamy słowo script do parametru a. Jak widzimy, strona została zablokowana, czy komunikacja została zablokowana. W kolejnym kroku sprawdźmy teraz, jak na słowo script zachowa się nasz chatbot. Jak widzimy, tutaj również system nie wygenerował żadnej odpowiedzi. Zobaczmy teraz, jak wygląda kontrola ruchu zautomatyzowanego. Wyślijmy ponownie zapytanie przy użyciu konkretnej komendy curl. Posłużmy, jak widzicie Państwo, mamy już odpowiedź od serwera, że ta komunikacja jest zablokowana. Posłużmy się ponownie komendą curl, poświadczając swoją tożsamość pozyskanym tokenem. Jak widzicie Państwo, w tym również kroku takie zapytanie zostało odrzucone i taki ruch został zablokowany. Ok, przejdźmy do usługi F5 Distributed Cloud i sprawdźmy, jak prezentują się logi bezpieczeństwa. W zakładce Security Analytics widzimy, jak bardzo wiele zapytań, które zostały zablokowane w ramach przygotowanych polityk bezpieczeństwa, czy też włączenia konkretnych elementów ochrony. Widzimy tu na przykład ruch, który został zablokowany przez WAF-a, Bot Defense, czy też reguły API Protection. Jak zajrzymy do szczegółów jednego z zablokowanych zapytań, zobaczymy akcję, jaka została wykonana oraz jaki był powód. W naszym przypadku mamy tutaj powód ataku cross-site scripting.
Ok, to teraz zobaczmy w następnym kroku, sprawdźmy reakcję naszego chatbota na wywołanie funkcji. A więc funkcji walidacji API. W tym przypadku powodem zablokowania takiej komunikacji jest problem z walidacją przesyłanego requestu. Ok. W kolejnym kroku w naszym asystencie AI powtórzmy raz jeszcze przesłane dwóch funkcji, które LLM Orchestrator następnie przekierowuje po API do zewnętrznego systemu. Pierwszą funkcją będzie getUserData. Widzieliśmy przed chwileczką, że jest już różnica w odpowiedzi, jaką uzyskujemy od LLM Orchestratora. Druga funkcja getUserTransaction, w tym przypadku wywołanie tej funkcji, efekt jest identyczny. Ok, zobaczmy w takim razie, co w tych dwóch przypadkach pokazuje nam konsola F5 Distributed Cloud i jakie dane znajdziemy w Security Analytics. Jak widzimy, w tych konkretnych przypadkach zadziałała ochrona Bot Defense, została wywołana funkcja block ze względu na podejrzanie wywołanie funkcji oraz brak tokenu. Ok. Drodzy Państwo, dziś to już tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do obejrzenia drugiej części demo o skutecznej ochronie aplikacji zawierających elementy AI, tym razem z wykorzystaniem systemu AI Gateway. Do usłyszenia.